W świecie, w którym zbiegi okoliczności wydają się dyktować bieg wydarzeń, zastanawiające jest pytanie, czy to możliwe, że wszystko, co się dzieje, ma wyższy cel? To pytanie powraca, gdy analizujemy przesłania ojca Michela Rodrigueza, który twierdzi, że otrzymał niezwykłe objawienia od Archanioła Gabriela na temat czasów, w których żyjemy. Ale jakie są implikacje tych objawień i jak pasują one do obecnego scenariusza? Po pierwsze, czy to możliwe, że wydarzenia wpływające na świat od dwa tysiące dwudziestego roku, od pandemii po ograniczenia i proponowane zmiany społeczne, są zgodne z boskim planem? Co więcej, jaką rolę odgrywa otrzymana przez niego wiadomość w tym rzekomym niebiańskim projekcie? Odpowiedzi na te pytania otwierają fascynujące drzwi do refleksji. Według ojca Michela nic, co się dzieje, nie jest przypadkowe. Wszystko jest częścią planu, który Bóg dopuszcza i który ma głębokie implikacje dla ludzkości. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci wzrastać duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zacznijmy od początku. W nocy z siedemnastego na osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Archanioł Gabriel podobno przekazał mu doniosłe przesłanie, podkreślając postać świętego Józefa jako obrońcy świętej rodziny i Kościoła w czasach ostatecznych. Gabriel podkreślił dyskretną rolę świętego Józefa, który uniemożliwił złemu rozpoznanie Syna Bożego, opóźniając w ten sposób początek ucisku. Przesłanie, wstrzymane do końca września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w celu rozeznania, wskazuje na szereg ostrzeżeń i obietnic. Według ojca Michela Kościół, poprzez swoje wysiłki, aby uczynić świętego Józefa widocznym, opóźnił wydarzenia ucisku, mimo że są one nieuniknione. Co więcej, słowa te nie są odosobnione, ponieważ kapłan przewidział w poprzednich orędziach takie wydarzenia jak prześladowania chrześcijan, niebiańskie ostrzeżenie i triumf niepokalanego serca Maryi. Zaskakujące jest to, jak te objawienia, przekazywane w ścisłym posłuszeństwie po latach milczenia narzuconego przez biskupa, wpisują się w globalny obraz. Najnowsze przesłanie, wygłoszone w kontekście światła i pokoju, podkreśla znaczenie wiary i duchowego przygotowania w ciągle zmieniającym się świecie. W ten sposób ojciec Michel przedstawia wizję, która nie tylko zachęca nas do refleksji, ale także do zastanowienia się, w jaki sposób wydarzenia wokół nas mogą być połączone z większym boskim celem.
Kiedy Gabriel ujawnił, że świętego Józef jest katechonem, postacią wspomnianą w drugim liście do Tesaloniczan, która powstrzymuje manifestację Antychrysta, otworzyło się nowe spojrzenie na obecne czasy. Zgodnie z przesłaniem święty Józef działał jako duchowa tarcza nie tylko dla świętej rodziny w przeszłości, ale także dla Kościoła i wiernych w teraźniejszości. Tarcza ta jest utrzymywana dzięki jego dyskrecji i posłuszeństwu, cechom, które pozwoliły powstrzymać działanie zła aż do teraz. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, ogłoszony rokiem Józefowym, był boską koncesją na wzmocnienie duchowej ochrony. W tym czasie błogosławieństwa wylane na wierzących odegrały kluczową rolę w zapobieganiu pełnej manifestacji Antychrysta. Teraz bardziej niż kiedykolwiek musimy zrozumieć, w jaki sposób cnoty świętego Józefa mogą prowadzić nas w naszej własnej duchowej walce i jak błogosławieństwa, które nam pozostawił, nadal działają w naszym życiu. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus. Ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w zakotwiczonym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim skończą się edycje. Gabriel ostrzegł jednak, że ten etap szczególnej ochrony zakończy się ósmego grudnia, kiedy świętego Józef, wypełniając wyznaczoną mu rolę, odejdzie z tego konkretnego zadania, pozostawiając ludzkość w nowej fazie duchowej próby. Wraz z wycofaniem się katechona, wydarzenia opisane jako znaki czasów ostatecznych zaczną manifestować się z większą intensywnością. Gabriel wyjaśnił, że tak zwane znamię bestii będzie nie tylko symbolem kontroli ekonomicznej, ale także systemem globalnej dominacji zaaranżowanym przez sojuszników Antychrysta. System ten będzie dążył do nałożenia drastycznych ograniczeń, takich jak zakaz kupowania lub podróżowania bez poddania się tym warunkom, podczas gdy ideologie komunistyczne i media staną się narzędziami do siania strachu i manipulacji. Kościół, infiltrowany przez siły, które chcą go zniekształcić, stanie w obliczu okresu zamieszania, podziałów i skandali. Nawet pośród tej ponurej panoramy można mieć pewność, że będzie to tylko pozór końca. Gabriel podkreślił, że boski plan nadal obowiązuje, a schronienia przygotowane przez Jezusa, Marię i Józefa będą miejscem nadziei i schronienia dla sprawiedliwych podczas pojawienia się Antychrysta. W tym krytycznym momencie duchowa walka nasili się, ale będzie to również preludium do triumfu niepokalanego serca Maryi.
Dlatego przesłanie zachęca wierzących do wytrwania w wierze, wiedząc, że chociaż zasłona dyskrecji świętego Józefa zostanie zdjęta, jego dziedzictwo duchowej ochrony pozostaje przewodnikiem, aby stawić czoła temu, co ma nadejść. Wycofanie katechizmu oznacza początek okresu, w którym schronienia przygotowane przez Jezusa, Maryję i Józefa staną się duchowym i fizycznym schronieniem wiernych. Miejsca te, chronione szczególnie przez Matkę Bożą z góry Karmel, będą oferować pocieszenie podczas trzech i pół roku ucisku, który nastąpi po niebiańskim ostrzeżeniu. Ochrona ta nie zwalnia jednak wierzących od stawiania czoła wyzwaniom. Gabriel wyjaśnił, że chociaż wśród sprawiedliwych będą męczennicy, wierna resztka będzie chroniona, a triumf niepokalanego serca Maryi zacznie się umacniać od tego momentu. W tym okresie nastąpi seria katastrofalnych wydarzeń, które wystawią na próbę wiarę ludzkości. Szczepienia, choć nie są znakiem bestii, będą działać jako prekursorzy systemu kontroli, który będzie dążył do podporządkowania światowej populacji pod złudzeniem bezpieczeństwa. Równolegle media będą nadal propagować atmosferę strachu i dezinformacji, zwiększając zamieszanie wśród wierzących i tych, którzy odrzucili Chrystusa. Pośród tej ciemności schrony będą nie tylko miejscami fizycznego schronienia, ale także ośrodkami modlitwy i duchowego przygotowania. Powstałe tam wspólnoty będą żyły nadzieją na nową pięćdziesiątnicę, podczas której boska łaska zostanie wylana na ziemię, aby oczyścić Kościół i odnowić świat. Okres ten zakończy się erą pokoju, czasem, w którym zapanuje Królestwo Woli Bożej z Eucharystią w centrum życia wiernych. Jeśli to przesłanie obudziło coś w twoim sercu, pamiętaj, że możesz dowiedzieć się więcej dzięki dostępnej książce cyfrowej. Zostało już tylko kilka egzemplarzy. Gabriel podkreślił znaczenie przeżywania tych czasów z wiarą i zaufaniem. Słowa Jezu, w Tobie ufam powinny być nie tylko powtarzane jak mantra, ale stać się głębokim aktem poddania się w obliczu nieznanego. Każdy krok podjęty na tym etapie będzie świadectwem wierności i miłości wobec Bożego planu, zapewniając, że nawet jeśli ucisk wydaje się nie do pokonania, triumf Maryi i królowanie Chrystusa są już w drodze. W tym kontekście słowa Archanioła zachęcają wiernych do wytrwałości, wiedząc, że nawet pośród najbardziej intensywnych prób boskie światło nie zawiedzie tych, którzy szukają go z czystym sercem.
Schronienia przygotowane na czas ucisku nie są zwykłymi miejscami fizycznego schronienia, ale przestrzeniami poświęconymi przez boską łaskę. Każde starannie wybrane schronienie musi być pobłogosławione i chronione poprzez szczególne i sakramentalne modlitwy, takie jak woda święcona i używanie świętych obrazów. Gabriel podkreślił, że miejsca te nie są wybierane przypadkowo, ale są kierowane przez interwencję nieba, zapewniając, że są strategicznymi punktami dla zachowania wiary i wspólnoty chrześcijańskiej. Istotną cechą schronisk jest budowanie silnej wspólnoty. Ludzie, którzy zgromadzą się w tych miejscach, będą nie tylko dzielić się zasobami materialnymi, ale będą zjednoczeni wspólnym duchowym celem – pozostać wiernymi Bożemu planowi pośród ciemności. Życie w schroniskach będzie skoncentrowane na nieustannej modlitwie, poświęceniu i wzajemnej miłości, odzwierciedlając ducha pierwszych wspólnot chrześcijańskich, które stanęły w obliczu prześladowań. Matka Boża z Góry Karmel odgrywa centralną rolę w ochronie tych schronisk. Wierni są zachęcani do poświęcenia schronisk pod jej opieką, noszenia szkaplerzy i odmawiania różańca jako aktów oddania i zaufania. Zgodnie z przesłaniem Gabriela, wstawiennictwo Maryi w tych miejscach nie tylko zapewni duchowy pokój, ale będzie działać jako tarcza przeciwko siłom zła, które próbują zdestabilizować wiernych. Ponadto wzywa się osoby odpowiedzialne za schroniska do ustanowienia ołtarzy poświęconych Najświętszemu Sakramentowi, zapewniając obecność Jezusa w Eucharystii jako duchowego rdzenia każdego schronienia. Praktyka ta wzmocni wiarę tych, którzy się tam schronią i posłuży jako źródło siły w czasach niepewności. Gabriel wspomniał również, że miejsca te będą odwiedzane przez anioły, które będą oferować wiernym pocieszenie i przewodnictwo w najtrudniejszych chwilach. Nie należy lekceważyć duchowej gotowości schronów. Wierni są zachęcani do prowadzenia życia regularnej spowiedzi i komunii, wzmacniając swoją więź z Bogiem przed nadejściem czasu ucisku. W ten sposób schroniska będą nie tylko miejscami fizycznego schronienia, ale prawdziwymi drogowskazami nadziei i duchowej wytrwałości na drodze do odkupienia.
Ostrzeżenie będzie niebiańskim wydarzeniem, które wstrząśnie sumieniami całej ludzkości. Zjawisko to, opisane w objawieniach Gabriela, będzie polegało na głębokim i osobistym doświadczeniu dla każdego człowieka, podczas którego zostanie mu pokazany stan jego duszy tak, jak widzi go Bóg. Nie będzie to sąd ostateczny, ale okazja do refleksji, skruchy i korekty kursu, zanim ciemne wydarzenia zaczną się rozwijać. Mówi się, że w tym momencie wszyscy zrozumieją konsekwencje swoich działań i zaniechań, tworząc moment duchowej transformacji dla tych, którzy zdecydują się przyjąć tę łaskę. Chcesz dowiedzieć się więcej o czasach, w których żyjemy? Ta cyfrowa książka może być właśnie tym, czego potrzebujesz. Dostępne egzemplarze są na wyczerpaniu. Po ostrzeżeniu znaki zapowiadające triumf niepokalanego serca Maryi będą się nasilać. Znaki te będą obejmować widoczne zjawiska niebieskie, takie jak niewyjaśnione światła na niebie i zakłócenia w gwiazdach, które będą przypominać o boskiej interwencji na świecie. Jednak wraz z tymi znakami nadziei pojawią się również przejawy chaosu, takie jak klęski żywiołowe i konflikty, które wystawią na próbę wiarę sprawiedliwych. Próby te nie będą karą, ale środkiem do oczyszczenia ludzkości i przygotowania drogi do Królestwa Woli Bożej. Męczennicy odegrają kluczową rolę w tym okresie nie tylko jako świadkowie wiary, ale jako potężni orędownicy dla tych, którzy pozostaną na ziemi. Gabriel objawił, że ofiara tych męczenników wzmocni Kościół w jego duchowej walce, pokazując światu, że nawet w najciemniejszych chwilach światło Chrystusa nie może zgasnąć. Ich historie zainspirują wierzących do wytrwałości i odwagi pośród prześladowań. Ponadto w tym czasie zbiorowa modlitwa będzie miała znaczącą moc. Społeczności gromadzące się w schroniskach i innych miejscach wiary będą przykładem duchowej odporności. Ich modlitwy, zjednoczone z modlitwami świętych i dusz czyśćcowych, stworzą barierę przeciwko siłom zła, utrzymując przy życiu nadzieję na odkupienie. W tym kontekście słowa Gabriela są nie tylko ostrzeżeniem, ale także zaproszeniem do przygotowania się z pokorą i determinacją na nadchodzące dni.
Nadejście nowej Pięćdziesiątnicy będzie początkiem globalnej transformacji. Zgodnie z objawieniem Gabriela, wydarzenie to będzie wylaniem Ducha Świętego, jakiego świat nie znał od początków Kościoła. W tym czasie dusze oczyszczone przez ostrzeżenie i uciski będą gotowe na całkowitą duchową odnowę, która pozwoli na ustanowienie Królestwa Boskiej woli na ziemi. Królestwo to będzie nie tylko fizyczną zmianą, ale nowym sposobem życia w całkowitej harmonii z Bożymi planami, kierowanym miłością, posłuszeństwem i łaską. Śledząc tę wiadomość, przypominamy, że nadal możesz uzyskać dostęp do książki cyfrowej, aby kontynuować naukę i refleksję. Nie przegap tego, zostało już tylko kilka egzemplarzy. Eucharystia będzie centrum tej nowej ery, znanej jako eucharystyczne panowanie Chrystusa. Gabriel wyjaśnił, że rzeczywista obecność Jezusa w Eucharystii będzie bardziej namacalna niż kiedykolwiek, dając pokój i radość tym, którzy uczestniczą w tej tajemnicy. Kościoły, odnowione i oczyszczone, ponownie wypełnią się życiem, a wierni doświadczą cudów i niezwykłych znaków jako potwierdzenia bliskości Boga na tym nowym etapie. Triumf niepokalanego serca Maryi będzie widoczny we wszystkich aspektach tej ery pokoju. Gabriel podkreślił, że Maryja zostanie uznana nie tylko za królową nieba, ale także za duchową matkę całej ludzkości. Jej wstawiennictwo będzie miało kluczowe znaczenie dla zamanifestowania się tego czasu łaski, demonstrując moc jej miłości i wierności dzieciom Bożym. Jeśli to przesłanie skłoniło cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij go polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarz. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam wielkie dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Dla wiernych słuchających tego przesłania wezwanie jest jasne. Wzmocnij swojego ducha i wiarę w obliczu nadchodzących wyzwań. Przygotowanie jest nie tylko fizyczne, ale przede wszystkim duchowe, zakotwiczone w nieustannej modlitwie i ufności w Boży plan. Dlatego w tym uroczystym momencie zapraszamy Was do przyłączenia się do potężnej modlitwy, szukając ochrony i przewodnictwa nieba w obliczu tego, co zostało objawione ojcu Michelowi przez Gabriela.
Niech nasze słowa staną się błaganiem i aktem całkowitego poddania się woli Bożej. Umiłowany Ojcze Niebieski, w swoim nieskończonym miłosierdziu i mądrości zesłałeś nam orędzia, aby prowadzić nas pośród utrapień. Prosimy Cię, umocnij nas swoim Duchem Świętym, oświeć nasze dusze, aby oparły się pokusom zła i uzdolnij nas do życia zgodnie z Twoją boską wolą. O Jezu, w Tobie pokładamy całkowitą ufność. Prowadź nasze kroki do schronień, które przygotowałeś, chroń nas pod płaszczem Maryi i uczyń nas godnymi świadkami Twojego triumfu. Święty Józefie, postrachu demonów, bądź naszą tarczą i obrońcą w tych trudnych czasach. Niech Twoje cnoty posłuszeństwa i pokory będą dla nas przykładem. Najświętsza Dziewico, Matko z góry Karmel, okryj nas swoim szkaplerzem i towarzysz nam w każdej duchowej walce. Módl się za nami, abyśmy, gdy nadejdzie dzień, stali się częścią Królestwa Twojego Syna. Amen.